Przegląd. Mamy dziś niedzielę ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Postanowiłem podsumować swój ostatni spacer rozłożony na dwie kopalnie. Marcel, tlenki, piryciki. Największy matrix pirytowy, jaki do tej pory widziałem i znalazłem. Bardzo ładny, udany okaz, ogólnie nieco trochę sfatygowany, ale widzimy jeszcze ślady węgla kamiennego. No taki, taki niczego sobie. Ale zaprezentuję salmiaki z kotła. Proszę się przyjrzeć, jakie piękne, dorodne kryształy. Takich form jeszcze nie widziałem. I tutaj mamy coś większego, takiego byczka. I okazy z sąsiedniej Szarloty. Godovikovit. Zapraszam. Proszę mieć na uwadze fakt, że te hałdy są wyburzane. Szarlota niknie w oczach. Jestem zaskoczony postępem prac wyburzeniowych. Także mam drugi rok szczególną łaskę znajdować tego typu rzadkie minerały wtórne. O, ninja hadrz. Tutaj takie drobinki. Piękne pióropusze. Jakie żywe kolory.
Delikatniejszy wyczyścić co niektóre sztuki i zaprezentować Państwu do zapoznania się z moim ostatnim znaleziskiem. Niespełna czterogodzinny spacerek po górnośląskich wulkanach. Było miło, przyjemnie, pogoda dopisała, świeciło słonko, wiał wiatr. Odsyłam do wcześniejszych filmików i życzę wszystkiego dobrego.